Dziewiąta Kompania jest taktyczną strategią czasu rzeczywistego, zainspirowaną zatytułowanym tak samo filmem rosyjskiego reżysera Fiodora Bondarczuka. Dzięki niej przenosimy się do ogarniętego wojną Afganistanu, gdzie obejmujemy dowództwo nad dziewiątą kompanią trzysta czterdziestego piątego Pułku Powietrzno-Desantowego. Podzielona na misje, niestety liniowa kampania jest rozciągnięta w czasie przez okres całego konfliktu. Zaczynamy więc niemalże zaraz po wkroczeniu Armii Czerwonej do Afganistanu, śledząc losy naszych soldatów aż do opuszczenia tego kraju po dziesięcioletniej wyniszczającej wojnie. Misje oparte zostały na autentycznych zadaniach bojowych, a topografia terenu jest ponoć w pełni zgodna z precyzyjnymi wojskowymi mapami z tego okresu. Akcje obejmują kilka rodzajów zadań, takich jak zdobywanie i utrzymywanie kontroli nad strategicznymi punktami, przechwytywanie transportów broni przeciwnika, czy wreszcie zabezpieczenie szlaków komunikacyjnych. Szkoda tylko, że pełną swobodę podejmowania decyzji mamy jedynie w obrębie samej misji. Kolejne zadania otrzymujemy w ustalonej, choć historycznie uzasadnionej kolejności. Wynika to jednak ze specyfiki gry. Dowodzimy jedynie kompanią, czyli na poziomie taktycznym, nie strategicznym. Rozkazy przychodzą z góry. Przed każdym z zadań otrzymujemy zaproponowaną przez komputer i uzbrojoną grupę bojową. Nic jednak nie stoi na przeszkodzie, by w dowolny sposób zmodyfikować zarówno jej skład, jak i przypisaną broń. Ekran zarządzania, jak i cały interfejs nie są może ideałem przejrzystości i wyglądają nieco topornie, jednak ich obsługa jest na tyle intuicyjna, że bardzo szybko się doń przyzwyczajamy. Ciekawym i wygodnym elementem jest pasek szybkiego wyboru zdefiniowanej grupy żołnierzy. Mało wygodna jest natomiast kamera, która mimo pełnej swobody ruchu wymaga pewnej wprawy i przyzwyczajenia się do jej obsługi. Na szczęście dzięki aktywnej pauzie jesteśmy w stanie szybko zapanować nad bitewnym rozgardiaszem. Jednym z najciekawszych elementów gry, rzadko spotykanym w R T S-ach, jest indywidualizacja naszych soldatów. Inaczej mówiąc, każdy z nich ma swoje nazwisko i osobno rozwijane umiejętności. Zbliża to nieco dziewiątą kompanię do gier typu Jagged Alliance, choć sam rozwój postaci jest dosyć prosty i ogranicza się jedynie do kilku umiejętności bojowych i ogólnego doświadczenia. Przy tej skali działań jest to jednak zupełnie wystarczające, a sama mechanika świetnie rozwiązana. Otóż doświadczenie otrzymuje się za uczestniczenie w kolejnych misjach i zwiększa ono ogólną sprawność żołnierza. Jednak umiejętności rozwijać można jedynie korzystając z nich w sposób aktywny. Im więcej oddanych celnych strzałów, tym większy przyrost danej cechy. Proste, logiczne i wymuszające pełną aktywność.
Wśród żołnierzy spotkamy z czasem coraz większą liczbę bohaterów znanych z filmu. W przypadku pozostałych niestety często zdarza się, że mimo losowego generowania postaci trafiają się nam klony. Nie przeszkadza to aż tak bardzo, jednak przy tak dużym nacisku na indywidualne cechy każdego żołnierza można było zrealizować to troszkę lepiej, wprowadzając choćby możliwość zmiany nazwisk na pseudonimy, co pozwalałoby wyróżnić ulubionych żołnierzy. Jednym z kluczowych słów powtarzanych przez twórców w zapowiedziach był realizm. I tego grze odmówić nie można. Oczywiście w pewnych granicach umowności. Jest on jednak chwilami wręcz zadziwiający, począwszy od dopracowania wszelkich szczegółów przez niską przeżywalność żołnierzy i sprzętu, wyraźnie paraboliczny tor lotu pocisków czy niebezpieczne rykoszety, a skończywszy na autorskiej, robiącej naprawdę dobre wrażenie fizyce. Choć jest to niezły benchmark dla chyba każdej maszyny, warto choć raz nakazać baterii gradów ostrzał kiszlaku i obserwować z bliska budynki rozpadające się na drobne, pozostające później na mapie kawałki. Gra wygląda po prostu dobrze, modele pełne są szczegółów i różnorodnych smaczków. Czasem zdarzają się jedynie niewielkie błędy, nieco lepiej również mogłyby wyglądać cienie. Dziewiąta Kompania oferuje trzy poziomy trudności i nawet na najniższym wymaga sporej uwagi i umiejętności, chyba że komuś zupełnie nie zależy na życiu oddanych pod jego komendę ludzi. Prawdziwa zabawa to jednak najwyższy poziom trudności, na którym nawet najprostsze misje stają się sporym wyzwaniem. Przewaga przeciwnika jest zazwyczaj przytłaczająca, szybko uczymy się, jak oszczędzać drogocenną amunicję. W niektórych misjach otrzymujemy posiłki. Często naszej grupie bojowej towarzyszą pojazdy. Możemy również wzywać wybrane wcześniej wsparcie artyleryjskie czy też śmigłowce M I dwadzieścia cztery. Niestety gra posiada jedną bardzo ważną wadę. Rozgrywka ograniczona jest jedynie do wspomnianej kampanii, w której kierujemy żołnierzami dziewiątej kompanii. Można zrozumieć brak kampanii mudżahedinów działających najczęściej niezależnie i poza jakimikolwiek sztywnymi strukturami organizacyjnymi, co zapewne bardzo utrudniłoby jej projektowanie. Dziwi jednak brak jakiegokolwiek trybu multiplayer, który w tym przypadku mógłby być potencjalnie wyjątkowo ciekawy i przede wszystkim bardzo wymagający. Otrzymaliśmy od Lesty produkt, który nazwać można bez popadania w przesadę jedną z najciekawszych kampanii wśród strategii czasu rzeczywistego. Co prawda tylko kampanię jednak zrealizowano w dość ciekawy sposób i co najważniejsze, szczególnie na wyższych poziomach trudności, dość wymagającą. Mimo kilku niedoróbek, sporadycznych błędów i zupełnego braku trybu multi, gra powinna zainteresować wszystkich miłośników gier taktycznych, oferując rozgrywkę w rzadko spotykanym ujęciu, okraszoną dużą dawką realizmu. Tym bardziej, że dobrze oddaje specyfikę działań w Afganistanie z perspektywy radzieckich żołnierzy. Dlatego też znajduje usprawiedliwienie mogące drażnić niektórych prosowiecki charakter odpraw. To jedynie konwencja, wpisana w klimat i charakter gry. Lokalizacja gry ograniczona została jedynie do wersji kinowej. I dobrze, jakoś nie możemy wyobrazić sobie Dygały odpowiadającego na rozkazy w naszym ojczystym języku. Pewne rzeczy brzmią dobrze jedynie w oryginale.